Co tu mamy? Kultowy fish and chips z włoską historią, Wellington z drogowym pachołkiem na głowie, metro, które jeździ w kółko, klimatyczny uniwersytet i super muzeum transportu. Kurczę, jak to Glasgow jest w ogóle turystycznie niedoceniane. Ja jestem Marcin, ten kanał to Edinburger i właśnie z Edynburga dziś ruszam na krótką wycieczkę za miedzę, do sąsiedniego Glasgow. Dziś ruszam do największego miasta Szkocji, czyli Glasgow. Jakby wam to przełożyć? No wiadomo, Edynburg jest stolicą Szkocji, to tak jak w Polsce mamy Kraków, piękne, historyczne i turystyczne. Ale miastem większym i bardziej takim nowoczesnym jest właśnie Glasgow, tak jak u nas Warszawa. Dobra, wracamy do Szkocji. Bliskość Glasgow jest dla mnie dobra i zła jednocześnie. To miasto ma zdecydowanie więcej do zaoferowania niż Edynburg, jeśli chodzi o zakupy, scenę muzyczną, koncerty, wydarzenia kulturalne. No tu Edynburg ma swoje mocne strony, ale tym razem wybraliśmy się do Glasgow, żeby po prostu skorzystać z pięknego, słonecznego dnia. Choć szczerze mówiąc, jeśli w Edynburgu jest słońce, to w Glasgow zwykle są chmury albo deszcz. No ale trudno. Właśnie wysiadamy i idziemy główną ulicą miasta, Buchanan Street. To szeroka, pełna sklepów ulica, która w weekendy jest naprawdę zatłoczona. Jesteśmy tutaj w sobotę. Wpadamy do wiktoriańskiej galerii. Zobaczcie, takie piękne, zabytkowe centrum handlowe. A zaraz potem docieramy pod Argyle Center, czyli serce Glasgow. Stamtąd kierujemy się w stronę słynnej dzielnicy Trongate, a nasz cel to restauracja Val d'Oro. To miejsce ma status legendy. To najstarszy fish and chips w Glasgow, działający od XIX wieku, prowadzony do dziś przez tę samą włoską rodzinę.
Wnętrze wygląda tak, jakby czas zatrzymał się tu w latach 50. poprzedniego stulecia. Neon nad wejściem, ściany ozdobione rodzinnymi zdjęciami, wszystko jest autentyczne, bez sztucznego retro. To klimat, którego nie da się podrobić. Val d'Oro słynie z tego, że przez lata przyciągało nie tylko mieszkańców, ale i gwiazdy. Bywali tu nawet Paul i Linda McCartney, a jeden z dawnych właścicieli znany był z tego, że serwując fish and chips potrafił zaśpiewać operową arię. My zamawiamy klasykę. Duży kawałek ryby, solidną porcję frytek, 9,50 za porcję. Powiem szczerze, w Edynburgu nie ma takich cen. Jest tu bardzo tanio. Jeśli chodzi o smak, było dobrze, choć nie nazwałbym tego rewelacją, to bardziej doświadczenie miejsca niż kulinarna ekstaza. No i trzeba przyznać, że stoliki stoją naprawdę blisko siebie i jest tu bardzo wąsko. Ale to część uroku tego lokalu. Dla mnie Val d'Oro to bardziej kawałek historii Glasgow niż najlepsze fish and chips w mieście. To takie miejsce, które każdy chociaż raz powinien odwiedzić, żeby poczuć, jak wyglądało życie w tym mieście kilkadziesiąt lat temu. Teraz ruszamy dalej w stronę metra. Metro w Glasgow to drugie najstarsze metro w Wielkiej Brytanii i działa całkowicie pod ziemią. Ma tylko jedną linię, ale kursującą w dwóch kierunkach, wewnętrznym i zewnętrznym. Dzięki temu, jeśli przegapicie swoją stację, nie ma problemu. I tak do niej wrócicie po kilkudziesięciu minutach. Bilet jednoprzejazdowy to 1,85, a dzienny to 4,45. No, jest to chyba jedno z najtańszych transportów publicznych w Europie Zachodniej.
Wysiadamy na stacji Govan i podziwiamy okolice. Trafiamy na przepięknie odrestaurowaną część miasta i przechodzimy przez most nad rzeką Clyde. Tutaj znajdują się nowoczesne budynki, a tam w oddali siedziba szkockiego BBC, centrum konferencyjne przypominające operę w Sydney, a my docieramy do naszego celu, to tutaj Muzeum Transportu. Muzeum Transportu, słuchajcie, to jest absolutny hit. Obok stoi statek, który można zwiedzać. Ja byłem tam wcześniej, a teraz troszeczkę zaczyna padać, więc tym razem wchodzimy prosto do środka muzeum. I powiem Wam, to miejsce to rewelacja, historia komunikacji i środków transportu, nie tylko ze Szkocji. To miejsce, które koniecznie musicie zobaczyć, szczególnie jeśli macie dzieci. Dorośli też będą zachwyceni. Można wejść do starych wagonów metra, przejść się odtworzoną uliczką z Glasgow sprzed lat, obejrzeć stare parowozy, autobusy, tramwaje. Jest też strefa z wozem strażackim, gdzie dzieciaki mogą gasić wirtualne pożary. No po prostu magia. I teraz najlepsze, słuchajcie, muzeum jest całkowicie darmowe. Można zwiedzać bez żadnych opłat. Oczywiście tu obok jest sklepik z pamiątkami, ale samo zwiedzanie bezpłatne. Do tego macie mapę muzeum w różnych językach, a także po polsku.
My ruszamy dalej w stronę Uniwersytetu w Glasgow. Po drodze trafiamy na Ashton Lane, małą, klimatyczną uliczkę pełną knajpek i pubów. To jedno z najbardziej nastrojowych miejsc w mieście, idealne na wieczorny spacer czy spotkanie ze znajomymi. Jest weekend, ktoś tu właśnie się pobiera, ta ulica żyje i jest świetną wizytówką imprezowego Glasgow. No i docieramy do budynku uniwersytetu. Tu przyjeżdżają nawet wycieczki, żeby robić zdjęcia, bo klimat jest naprawdę magiczny. Te arkady, kolumny, okna, wszystko przypomina trochę kadry z Harry'ego Pottera.
Wchodzimy też do Muzeum Hunterian. To miejsce, które zawdzięcza swoją kolekcję Lordowi Hunterowi. Szczerze mówiąc, to muzeum wszystkiego i niczego. Znajdziecie tu eksponaty historyczne, biologiczne i naukowe. Sam budynek jest bardzo okazały, ale ekspozycja jest mocno zróżnicowana. Wracając do centrum, mijamy słynny pomnik księcia Wellingtona ze stożkiem na głowie, jeden z symboli Glasgow. Dawniej mieszkańcy zakładali mu ten pachołek za każdym razem, gdy ktoś go zdejmował. Dzisiaj to już oficjalny znak miasta. I na tym kończymy naszą krótką wycieczkę. Wiem, że materiał jest dość krótki, ale jeśli interesuje Was Glasgow i chcielibyście zobaczyć więcej, dajcie znać w komentarzach, chętnie wybiorę się tu jeszcze raz i pokażę Wam inne ciekawe miejsca. Powiem szczerze, za każdym razem, gdy przyjeżdżam do Glasgow, dziwię się, że tak rzadko tu przyjeżdżam. Glasgow ma zupełnie inny klimat niż Edynburg, jest bardziej surowe, bardziej industrialne, ale ludzie tutaj są niezwykle mili i otwarci. W Edynburgu można poczuć się czasem jak w Warszawie, poważnie, oficjalnie, a w Glasgow bardziej jak na prowincji, swobodnie, towarzysko, po prostu przyjaźnie.
Glasgow jest oddalone o godzinę drogi z Edynburga. Z lotniska w Edynburgu dojedziecie tutaj bezpośrednio autobusem. Do Glasgow dolecicie również z Krakowa czy Wrocławia. To miasto na city break będzie idealne. Jest imprezowe, otwarte, no i tańsze niż Edynburg. Myślę, że warto. Mam u siebie na kanale sporo filmów o samym Edynburgu, ale jest też relacja z mojego wyjazdu do Inverness czy Stirling. Tu kolejne szkockie miasto. Dajcie znać, czy takie filmy Was też interesują. To tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie i tradycyjnie udanego urlopu.